Kurwa, jakby tak było, to ja pierniczę. Tragedia.
To by je pogubił po drodze. On ci niekiedy na przyczepach wywiozą, niekiedy w wanach jakichś, w busach.
Tragedia. No nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie da się.
Bo teraz porządne rękawiczki.
Nie da się. No to szmacioki są.
No, grube. Ale może zawsze pszczoła tutaj wlecieć, nie?
A ja się tym nie przejmuję. Muszę być ostrożnie, mogą być złe.
A nie mamy ten dymek. A tu jest jakoś inaczej rozwiązany z takimi tymi pilśniami.
Nie, to jest to samo.
No ale nie widać tego.
Czego? Pokarmu? Czego?
Nie widać, no, tego plastra całego.
Plaster będzie dopiero.
A to jeszcze nie.
To jest podkarmiaczka.
Aha, tu, aha, dobra. To jest podkarmiaczka, tak?
Tak. I pokarm już jest dany.
Czyli tutaj się wlewa ten pokarm, aha.
Tak, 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 tak.
To jak to się nazywa
Podkarmiaczki dla pszczół.
ten pokarm, jak on się nazywał? W tej butli?
Nawet nie wiem. To jest pokarm typowy dla pszczół, ale wiem, ale te pokarmy to dlatego drugi raz stosuję i nie wiem nawet.
No to co to pan mi pokazywał, nie? Teraz mi wyleciał.
Bo mnie tam nie interesują, bo najtańszy.
I skuteczny.
O.
O.
Jest matka, nie uwolnił jeszcze.
Dużo ich tych pszczół tam pomocniczych. O.
No, akceptują matkę bez problemu. No, zobaczyć ładnie. Nieraz jedna wystarczy, żeby nie siadła na nie.
A tu są takie jakieś dziwne te inne pszczoły.
Bo one wyszły dopiero z jajka w nocy.
To młode, tak?
Tak, z tego czerwi co widać.
Tak, takie oczy mają dziwne.
Tak, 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 tak. One takie jasne są, jaśniutkie.
To jednodniowe takie, tak?
Tak, tak, tak. One się nie fruwały w ogóle. Te ciemniejsze to widać, że nie.
To kiedy one startują w teren? Po jakim czasie?
A 2 dni od czasu wyklucia się. Co one jej nie chcą przyjąć?
Aha. Tak się bardzo coś interesują nią.
No nie, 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 jakby się interesowali nią, to ona tak, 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 nie.
Ta zwłaszcza.
To one myślą, że ona jajka już składa.
No nie, teraz już nie.
Nie, nie. O, już by ją zaatakowały. Już by ją zaatakowały. Te matki to są takie...
64 numer, tak?
To jest nie z mojej hodowli.
Matka?
A. To jest kocierzowy. Tam jest pasieka zarodowa. Kocierzowe, ale
A to pan tak mieszasz sobie matki, od kogoś bierzesz, tak? Też dodatkowo.
to dla kogoś robię.
Aha.
Dla kogoś. To są nie dla mnie pszczoły już. One są już zamówione. Ja mam tylko zrobić odkłady, żeby matki były przyjęte przez pszczoły. Nic więcej.
I mu daję i sprzedaję.
Cały ul.
Cały ul. A on sobie już resztę ramki dokłada z czerwi, jak ta zacznie czerwić u mnie.
Ale to on daje na wymianę jakiś pusty ul, czy jak?
Nie, ja on przekłada pszczoły z tego ula do innego.
A przekładamy, czy przyjeżdża z tym ulem, tak?
Tak, tak, tak. Nie przyjeżdża, bierze ten ode mnie do siebie i u siebie przekłada na placu.
Aha.
Także ja się już tym dalej nie przejmuję. Co on tam sobie będzie robił. Wejdziesz tam. No widzisz? Widzisz? Już by chciały żądlić, już by chciały. Jakby inny szybszy ruch był, to... O. Pokarm mają, niech se biorą, matka już jest uwolniona. O, tubkami ruszają, czyli akceptują matkę, widać. Wentylują odpowiednią temperaturę jakby. Czy tak ostrożnie, bo nieraz matka podejdzie ci pod boki, przyciśniesz ją i koniec. I nie masz matki.
I się okaże dopiero w następnym otwarciu, że jej nie ma.
Przy następnym, że nie. Dobra. To mamy z głowy. Teraz gazetę. Bach. Temperaturę gazeta wytwarza ciepłą. W razie przymrozków przygruntowych, a zarazem uszczelnia mi w razie czego, żeby pszczoły mi pod daszek nie wychodziły.
Dodatkowo.
Albo obce nie wchodziły przez jakąś dziurkę wymacały. O, ta klateczka tu zostaje, tak jak te kładłem. Tą jedną klateczkę dlatego tak położyłem.
O.
Z drugiej strony zaraz pokażę tą. Żebym za dużo trochę pszczół nasypał. Tu. O, ta klateczka po tej stronie nakrętki jest znowu. Dlatego, że tu za dużo pszczół nasypałem, tu jest ciasno. Nieproporcjonalnie do ilości ram, do wielkości.
Do wielkości ula.
No i także tam będą bardzo szybko szły w siłę. No. I tu i to samo. No tu jeszcze kolega ma przywieźć mi jeszcze jedną porcję takich matek. No ale klateczka. I znowu mam robotę. Tego, co tu zrobiłem teraz, jakbym tak na pasiece zrobił, tak jak w tej chwili, to wszystkie pszczoły mi uciekły.
Dlaczego?
Poszłyby do rodowitego, one by te matki nie akceptowały. A tutaj jak wywieziesz, to one muszą, nie mają wyjścia już. Bo matki nie ma czerwiu, nie ma jajeczek, żeby mogły potociągnąć mateczniki, nic. I one muszą akceptować każdą matkę. Obojętnie, choćby była nawet trutówka, to zaakceptują każdą matkę. Bo one szybko chcą, żeby czerwiła i szybko jajka składała, bo chcą się rozwijać.
Pusto coś w tej klatce.
No może już wyszła, bo ją uwolniły.
Tylko jedna pszczoła.
Może być, że już ją uwolniły. No pewnie, że ją uwolniły, ona tu będzie gdzieś chodzić.
No.
To już ją uwolniły.
Oznakowana?
Tak, tak, wszystkie są oznakowane. Nie ma jej na tej ramce, ona już uwolniona jest, matka. No nieraz jest tak, że...
A nie widać.
No zaraz, to będzie na następnej ramce, ja i tak muszę sprawdzić.
Aha, jeszcze jedna ramka.
Są trzy. Może być na tej ramce, ale muszę już sprawdzić w tym wypadku. Bo jak nie, to nie będzie nieżywa, to będzie przed ulem leżeć. Bo ją wyrzucą. Ale jak nie ma, to powinna być.
Nie widać.
A jak ją wyrzuciły, to czyli świadczy o tym, że matka już jest jakaś. Czyli mogłem z matką gdzieś sypnąć. Jest. Jest matka.
A jest.
Widać ją.
I to tak wentylują tutaj
Tak, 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 tak.
tymi skrzydłami.
Tak patrzę na ul, na spód. To jakby była jeszcze jedna matka i ją zacięły. No zobaczymy, czy możliwe, czy to jest, czy nie. Nie, to jest pszczoła, dobra. To jest pszczoła. No i tu mamy już z głowy. Czyli się już niczym nie martwimy. Jest wszystko w porządku. Matkę zaakceptowały wszystkie pszczoły. Ani jednej nie mam strat. Także mogę się niczym nie przejmować. Czekać 10 dni i matka tu będzie czerwić. Już nie zaglądam aż za 10 dni. Ja sobie tylko datę później piszę, w których ulikach. I koniec. Nie muszę się niczym martwić. Pokarm tu mają. O, tak. Jest. Zostawiamy. Później no sprawdzę, że czerwi. To cało to jest pszczoła, tylko mokra.
Dlatego patrzę, właśnie taka ciemna.
Utopiła się w syropie.
Aha.
Utopiła się w syropie i dlatego. A wy wylatujcie już stąd. No idziesz tu. Po coś tu jest.
A to już do wykorzystania klatka następnym razem, nie? Bo jeszcze jest tutaj cukier.
Ta.
Zresztą można dołożyć, nie?
To ja mam tam, dokładam, ale to, że nie jest do mnie, no to chcę mu udowodnić gościowi.
No to dokłada się.
No tak robię zazwyczaj.
Że?
Żeby se sprawdził, czy matka jest, czy jego, bo numerek tu może być zapisany.
Aha.
Może on se zapisał, później powie tak, o, z innym numerkiem da się, takiego numerku nie miałem, to jest twoja matka. Także różni ludzie są, nie? Dlatego ja chcę być pewny, że robię konkretnie. Żadne fuszerki.
Pach, pach, pach. I też tu klateczka. Tu.
A ta pszczoła, co tam została, się wydostanie?
Ale na nie jednej to mi nie zależy. Nie ma czasu na to. Wszystkie w porządku są matki. 7 tu jest i tam 3 jest 10. Dobra, z małymi ulikami mamy z głowy. Jedziemy teraz od początku, później na tarasie. No sprawdzić te, czy czerwimy. Jak nie czerwią, to będziemy dawać im papu. Jak mają, a jak nie mają, to nie. To zależy.
A tu też są pszczoły, czy to jest dla ozdoby?
To były pszczoły, ale nie trzymam nic, bo to kłopotliwe, dużo jest roboty przy tym, kurwa, to jest do takiego, kto tam, kurwa, lubi się paprać w dekoracjach. Ja nie lubię się paprać.
Trudniej jest zaglądać i w ogóle, nie? Obsługiwać te pszczoły.
No nie, nie, ja tam się nie bawię. Kurwa.
A tam to się dużo wlewa im tego pożywienia?
1,5 litra. 1,5 litra. Na 3 ramki to 1,5 litra im starczy. Chyba żeby rabunki były, zabiorą stąd do innego ula, bo może i tak też być.
No, tu jest dużo trudniej, widzę.
Tak. Ale tu gdzieś był matecznik. Nie wiem, czy się już nie wygryzł.
To są prawie same trutnie.
Tak, tak. A mi to nie przeszkadza.
Tak, no ale to jak ktoś by podmiótł, to w ogóle nie miałby pożytku z tego, nie?
Nie, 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 nie.
Tu coś jest. A nie.
To nie matka. Trutnie, co same wielkie łby mają. Duże, wielkie.
A tu jest coś takiego wielkiego, brązowe, głowę ma brązową. To też truteń? Jaki jeden taki widzę.
Nie, grube, wielkie głowy mają, to trutnie. Wielkie głowy, jedno wielkie głowa.
Jakaś...
Tam chyba był ten matecznik, zobaczymy. Czy już wygryzł się, bo ta chyba matka była. Tutaj to była poddawana, nie wiem, czy ją tutaj uwolniałem chyba. No widzisz, jest tu matecznik. No matecznik jest trutowy, widzisz. Tu wygryzł się nie, w dupie.
No.
Widzisz, trzeba matkę poddać. Tu był matecznik. Tu jest trutowy, bo na trutniach wyciągnięty. Tu jest śmieć. Ten matecznik jest śmieć. O, ktoś by powiedział matkę, będzie miał gówna, nie matkę.
Co to jest to białe?
Mleczko.
Mleczko.
Klapa. Już trzeba matkę tu poddać, widzisz? To jest to. Ela, podałabyś mi tam z samochodu jedną matkę? Tą znakowaną dawaj. Tam są 3 czy 4.
A to tutaj nie będzie przeszkadzało, że to jest tyle, aż tyle tych trutni i matkę wkładamy taką
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
normalną, nietrutową.
A trutową matkę włożyć. Trutową to nie wolno trzymać nawet.
O. I ją już klateczce nie poddajemy, bo mateczniki my wybili, to ją puszczamy od razu. O, pszczoły ją akceptują błyskawicznie. Ani jedna ją nie atakuje, ani nic. Przy czerwiu. Czerwiu odkrytego nie ma, no sam kryty jest, mateczniki wyciąłem, tą poddałem. O. Akceptują ją, bo ani jedna jej nie atakuje.
Mhm.
Nic. Chodzą, chodzą, oswajają się zapachem. Języczki wyciągają, widać. O, zaczną ją zaraz karmić. Jak się przypatrzy, będzie widać, że języczek jej podają. No bym musiał pokazać, jak pszczoły atakują matkę. To jedna zaatakuje, później następna taką kokon jak jeża robią, w kulkę zbijają się. O. Ona tak wygląda, jakby ją chciała atakować, a ona nie atakuje, tylko liże. Jak się tak przypatrzysz tak dokładnie, to ona języczki ona liże.
Aha.
Liże tą matkę. Widzisz ten języczek gdzieś po plecach? Ona tą matkę liże. O, języczki wyciągają.
No, tak.
O, widzisz? Przypatrz, widzisz? Widzisz?
No.
Języczki liżą. Liżą?
Widzę, widzę.
O, języczki wyciągają i liżą ją. Czyli ją akceptują, o. Już ją akceptują, także bez problemu. No tak z bliska to nigdy jeszcze nie robił zdjęć na żywo, no.
W życiu. <laughs>
No i to nie, nikt by nie pokazał tego, to jest druga rzecz. Na żywo. I z bliska.
A taki ul w nocy to też jest taki ruchliwy? Czy to tak?
Tak, teraz tak, one pracują w nocy.
Myślałem, że po prostu jakoś usypiają troszkę.
Rójkę wsypiesz? Nie, skąd? Rójkę wsypiesz, to węzy z plastrem, to na drugi dzień rano zajrzysz, a ona już rozbudowana jest. Także pszczoła to... Jesteś pracowity jak ta pszczółka, mówią.
Czyli co, ona praktycznie nie śpi?
Nie.
Tylko może jakieś czuwanie czy coś.
Tylko w nocy one tylko nie chodzą na pole, nic więcej.
Krótkie.
A tak to one karmią larwy, głodne, cały czas.
Aha. A ruszają się cały czas w ulu.
Tak jak dziecko potrzebuje non stop jeść, w nocy rodzice wstają do dziecka, jeść, to to samo.
To już dlatego rozumiem, dlaczego mówią pracowita pszczoła, jak ona w ogóle nie śpi.
Tak.
<laughs>
Tylko zimą, a latem nie śpią.
No tak.
One karmią się, słabsze, jeden mocniejszy, drugi tego i koniec.
Hibernacja zimą.
Dobra. Tą klateczkę bierzemy. Jak się matki mi sprzedałeś stamtąd, tutaj. To nieraz tak jest, że tam zabiorę, tu przywiozę i tu trzeba poddać, tu zabrać. O. Więc tu zobaczymy.
Ja sobie zobaczę tutaj te.
A po tych ścianach bocznych to co one tam robią?
No, tu już pszczoły chodzą. No gdzieś muszą chodzić, też nie mieszczą się.
No coś liżą tam też widzę.
Taka sześciokącika węzy dawane były, nie? Te sześciokąciki, a już odbudowały tyle.
No.
O. A po tej stronie od gniazda już dotąd. Już odbudowały. To widać. Zobaczymy w następnym. Bo tu matka jest, tylko że sprawdzamy, czy czerwi. Nic więcej. Zobaczymy. No tutaj stary czerw jeszcze, ale matka tu jest, bo poddawałem ją na pewno. Tu nie znajdziemy. To nie ma szans przy takiej ilościach, a to jest raz.
Ale jest oznakowana, tak?
Nie, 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 nie.
Aha, nie jest, aha, to.
Ja ją dawałem, ale nie oznakowałem, bo nie miałem czasu. Szybko, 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 szybko i klapa. Może przez przypadek gdzieś się znajdzie. Dobra, pokarmu mają, nie ma się co martwić. Czerwiu nie ma świeżego. To jest sam kryty czerw, tylko jeszcze tu zobaczymy. <coughs> Ale tu będzie dużo pszczoły i trzeba będzie wiedzieć o tym, że ono to za dzisiaj nie będzie czerwić. No jeszcze z drugiej strony wrócimy. O kurde, mać przygniotłem chyba. Nie, nie. Szkoda mi tyle pszczół było. No nie znajdzie matki, ale jest na pewno, bo są spokojne, bo gdyby matki nie było, to one by żądliły, bardzo leciały.
To już są mateczniki, czy nie?
Nie, to są trutówki. Te trutnie wielkie, to już niepotrzebne już im jest. To już niepotrzebne. Mateczniki, o jest matka. Widzisz,
A jest, jest, no, jest, no.
widzisz, jak zapieprza jest. O. Nieznakowana jest, bo ja